Praca listonosza jest pracą samodzielną. Zagrożenia to proste. Kiedy pies gryzie, zachowujemy spokój.
Zgodnie z wieloletnią tradycją zawsze w listopadzie i na przełomie, czy na przełomie listopada i grudnia odrabiamy zaległości filmowe z tytułu chociażby no, ubiegło czy tegorocznego festiwalu filmowego w Gdyni. No i w związku z powyższym tydzień temu pokazaliśmy nasz polski kandydat do Oscara, więc film Pod wulkanem. W tym tygodniu zapraszamy na urokliwą komedię czy komediodramat Tomasza Gąsowskiego zatytułowany Wróbel z no, fenomenalną kreacją aktorską Jacka Borusińskiego. Ci z Państwa, którzy pamiętają kabaret Mumio, no, to wiedzą, o którego z panów z tego kabaretu kultowego już dzisiaj chodzi. A sam film jest takim bardzo ciepłym, ironicznym, zdystansowanym i pełnym humoru, ale takiego inteligentnego, nie głupiego rechotu, spojrzeniem na polską prowincję, na klub piłkarski składający się z zawodników, którzy nazywają się Ciećwierz, Wróbel, Sójka, a więc taki smaczek dla ornitologów. A sam film jest przykładem takiego niezależnego podejścia do materii filmowej, do opowiadanych historii. Trzeba powiedzieć od razu, że pomimo dość, dość ciepłego przyjęcia przez krytykę i publiczność, ten film jakoś tak niepostrzeżenie przemyka przez polskie kina, a szkoda, bo jest naprawdę bardzo dobrze zrobionym filmem, który opowiada ciekawą historię w sposób no, daleki od takiej ortodoksji komercyjnej, więc ci z Państwa, którzy lubią powiew takiego, takiej świeżyny, jeśli chodzi o kwestię pracy kamery, budowanie roli przez aktorów, a oprócz Jacka Borusińskiego zobaczymy tam między innymi Krzysztofa Stroińskiego w znakomitej kreacji aktorskiej. No myślę, że będą zainteresowani. A wszystko, że tak się wyrażę, no przebiega pod dyktando hasła, które zawsze przytaczamy, kiedy w grę wchodzi polskie kino. Jest to cytat ze Stanisława Barei: nie da ci wódka, nie da ci wino tego, co może dać polskie kino, więc serdecznie miłośników polskiej kinematografii zapraszam w najbliższą środę. Tomasz Gąsowski i jego Wróbel.
Policja?
Nie, mamusia.
A kto?
Listonosz.
Znaczy były listonosz.